Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, mamy wyjętą półośkę lewą. No i się okazuje, że ktoś tu był przede mną. Ktoś tu był przede mną, bo tak, na tej prawej półośce przegub wewnętrzny jeszcze jest na opasce oryginalnej. Tutaj nikt nie grzebał. To już jest moja robota. Już jest przegub włożony, zaciśnięty. Yy, ale, ale, ale tutaj powstała nam dziura. I tutaj też już ktoś był, bo to nie jest oryginalna opaska, czyli było wymieniane. Yy, I teraz tak, przegub wewnętrzny też był robiony. Ktoś to tutaj niedokładnie nam nałożył tą gumę, bo zobaczcie, jak to wygląda. Muszę to ściągnąć, rozłożyć. Dziwi mnie tylko fakt, że ten element, który był wymieniany, czyli ta osłona przegubu wewnętrznego, przypuszczam, że była tutaj już jakaś anomalia, zostało to pewnie nieruszone, bo ten przegub jest ciężko ściągnąć. Dodatkowo ten przegub, który był wcześniej, ten zewnętrzny prawy, no jeżdżony był na pewno z półtora roku albo więcej, bo nie było praktycznie osłony i gumy. Ktoś to widział i też tego nie zrobił. Czemu? Nie wiem. Także ja sobie to zdejmę. Dokładnie to naprowadzę tak, jak powinno być, żeby tutaj damy trochę jeszcze smaru dwusiarczkiem molibdenu. To ściągniemy, zobaczymy, czy się uda uratować ten oryginał. Bardzo bym chciał, ale jak się nie uda, to ciężko będzie dla klienta, bo musi dwa przeguby wymienić. To jeszcze uratujemy, bo widzę, że już się poci. Nie weszło tam na kryzę i dlatego wylatuje smar. No niestety, tak to bywa. Także mamy już w tej chwili ten uszczelniacz mamy wymieniony na nowy. Tam widzicie jeszcze smar w oryginale. Tutaj mamy stary jeszcze, ale będzie nowy. Także tu podciekało. Już widzę, że się zrobiła tutaj otoczka na górze, bo ja to wcześniej myłem. Że ktoś to tą półośkę wyjmował, niestety nie zadał sobie trudu, zostawił stare uszczelniacze. To się po prostu zemściło, tak? No i tyle praktycznie. Jakby ktoś szukał filtra, to macie go tam. A może może tutaj tą rękę. O, tu macie filterek do wyjęcia. Będzie nowy już jest. Nowy już jest z blueprinta. Także działamy dalej.